Czcigodny księże biskupie, wszyscy uczestnicy tej naszej liturgii. Jak dobrze, że od wielu lat coraz bardziej popularne stają się orszaki Trzech Króli, które w tych styczniowych dniach przechodzą przez nasze ulice, w tym również za chwilę po tej liturgii także naszymi ulicami Bydgoszczy. I dobrze, że tak się dzieje, bo chociaż te polskie ulice są bezpieczniejsze niż wiele innych w Europie, to jednak czasami też są świadkami różnego rodzaju niepokojów, protestów czy demonstracji. A dzisiaj w uroczystość Trzech Króli jest inaczej. Jest radośniej, jest spokojniej, jest rodzinnie. I dobrze, żeby tak właśnie było. Przecież jeszcze nie tak dawno życzyliśmy sobie spokojnych świąt Bożego Narodzenia. A trochę później życzyliśmy szczęśliwego Nowego Roku. I niech taki będzie. Ale to też w dużym stopniu zależy od nas. Moi drodzy, trzej mędrcy ze wschodu, których dzisiaj wspominamy, pokazują nam, że nie wolno nam być tylko biernym uczestnikiem tych wydarzeń. Że nie wolno nam stanąć trochę z boku, przypatrzeć się, zadumać i żeby najlepiej nic się nie zmieniło. Dzisiaj trzej mędrcy pokazują nam, że zauważyli na niebie niezwykłe zjawisko i wyruszyli w drogę, bo jak powiedzieli, ujrzeliśmy bowiem Jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać Mu pokłon. To pozwala nam w jakimś stopniu przypuszczać, że musieli znać starotestamentalne proroctwa o narodzeniu Mesjasza i musieli zdawać sobie sprawę z doniosłości tego wydarzenia, żeby wyruszyć z odległej Babilonii, Persji i oddać pokłon dziecięciu. Zobaczcie, jaka zupełnie inna postawa od arcykapłanów żydowskich, których Herod pyta, gdzie ma się narodzić nowy król żydowski. Oni odpowiadają, w Betlejem, w Judzie. Powiedzieli, zakomunikowali, stwierdzili fakt i rozeszli się do swoich spraw. A mędrcy wybrali się w długą drogę, ponieważ zjawisko astrologiczne tak ich zafascynowało, że wyruszyli w drogę. I szli długo. Szli naprawdę długo. To nie była krótka wyprawa ani wycieczka.
Skoro Herod zorientował się, że mędrcy go zawiedli, posłał do Betlejem oprawców, aby wymordowali nowonarodzonych chłopców w wieku do lat 2, żeby mieć pewność, że w tej grupie znajdzie się również narodzony Mesjasz. Dla noworodzonego dziecięcia przynoszą królewskie dary. I pewnie dlatego dzisiaj nazywamy popularnie Święto Trzech Króli. Ale święty Mateusz pisze wyraźnie: oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy. Królewskie dary dla nowonarodzonego króla. Złoto, kadzidło i mirra. I te same dary dzisiaj każdy z nas może ofiarować Chrystusowi. I pomyślisz, nie masz złota? Albo wydaje ci się, że masz go za mało? Ślubna obrączka, parę pierścionków, łańcuszek, może jakiś krzyżyk czy medalik, parę gramów. Całe moje złoto, aż wstyd to ofiarować. Za mało tego. Nie, bo Jezusowi nie zależy na paru gramach cennego metalu, ale wciąż tylko metalu. Cennego złota masz wystarczająco dużo, bo Twoim złotem ofiarowanym Jezusowi jest każda Twoja codzienna dobroć, miłość, szacunek, docenienie. To wszystko, co sprawia, że o wielu ludziach ze spokojnym sercem możemy powiedzieć, to jest złoty człowiek. Przecież nie z metalu, ale złoty człowiek wciąż z krwi i kości. Praca, codzienne obowiązki, utrzymanie domu i rodziny, to wszystko, co my czasem nazywamy taką monotonią, szarzyzną naszego życia, może zabłysnąć innym złotym blaskiem, ale tylko wtedy, gdy zrozumiem, dla kogo ja to robię. Dla tych, których kocham najbardziej. Może to wszystko zapłonąć złotym blaskiem, kiedy zapytam siebie, po co ja to robię? Właśnie po to, że ich kocham. Trudno jest wydobyć złoto, dlatego zawsze miało i będzie miało swoją cenę. Tak samo jak trudno jest kochać. Tak, prawdziwie kochać. Może dlatego wciąż rozpada się tak dużo małżeństw. Ale ponad miłość nie ma w naszym życiu nic cenniejszego. Nic miłości nie zastąpi.
Jezus jest królem wszechświata. On nie potrzebuje kilku gramów metalu. Trud Twojej codziennej miłości, jak złoto, ofiaruj Jezusowi, a staniesz się jak pierwszy z mędrców. Nie masz kadzidła? Masz. I to więcej niż ci się wydaje. Ofiaruj Jezusowi swoją modlitwę. Ofiaruj Jezusowi swoją rozmowę z Bogiem. Jednego dnia, moi drodzy, będzie jej więcej. Tej wonnego aromatu kadzidła modlitwy będzie więcej, bo tak czujemy. Rodzi w moim sercu. Następnego dnia może będzie mniej, bo budzimy się rano już z takim przekonaniem, niech ten dzień już się skończy, bo dzisiaj i tak nic wielkiego w nim nie zrobię. Nie zaniedbuj modlitwy, tego wonnego kadzidła, które wznosi się do samego Boga. Modlitwa to nie jest jednostronne mówienie do Boga. Bóg mówi do każdego z nas. Nigdy nie pozwól, żeby zagasł ogień Twojej modlitwy. Czy tutaj w bazylice, czy w każdym innym kościele, w tych paru krokach, gdy podchodzisz do Komunii Świętej, pomyśl, w jakiej intencji chcesz przyjąć Chrystusa do serca. Pomyśl, gdzie za chwilę tego Chrystusa w swoim sercu zaniesiesz. Za co podziękować? Odrobina wonnego kadzidła wypełnia swoim aromatem nawet najbardziej stęchłe powietrze długo niewietrzonego pokoju. Ale gdy zabraknie aromatu wonnego kadzidła modlitwy, całe nasze życie stanie się stęchłe i niezdrowe. Bez modlitwy nasze powietrze wypełnia się śmiertelnym czadem, który zabija radość, pokój, optymizm, odbiera w końcu nadzieję. Wonnego dymu kadzidła modlitwy możesz mieć więcej niż ci się wydaje. Ofiaruj ją Jezusowi, a staniesz się jak drugi z mędrców. I można w końcu pomyśleć, księże, ale mirry to ja już w ogóle nie mam. Jakbym posprawdzała we wszystkich szafkach w kuchni i w spiżarni, mirry to ja nie znajdę. Dobrze by było, gdybyśmy jej nie mieli, ale właśnie mirry mamy najwięcej. I mirry nigdy nam nie zabraknie. Mirra to symbol cierpienia. To symbol tego wszystkiego, co jest gorzkie w naszym życiu. Gorycz samotności, gorycz długoletniej choroby, kalectwa, starości.
A może w końcu największa mirra, gorycz śmierci kogoś kochanego. Kolenda, którą przeżywamy, pokazuje nam często, jak wiele tej gorzkiej mirry w naszych domach i w naszych rodzinach. Nie zostawiaj tej goryczy dla siebie, ale ofiaruj ją Jezusowi, który mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Gorycz swojego życia, jak mirrę, ofiaruj Jezusowi, a staniesz się wtedy jak trzeci z mędrców. Moi drodzy, pierwszy, drugi i trzeci z mędrców, każdy coś Ci, Panie Jezu, ofiarował. A ja ofiaruję Ci swoją codzienność, swoją modlitwę i swoje cierpienia, bo z tego składa się moje życie. Ofiaruję to Tobie. Staję się wtedy jednym z mędrców, którzy przyszli do Ciebie. Ich dary są takie jak moje dary. Ofiarując to wszystko, Jezu, Tobie, staję się jednym z nich. A może wy wszyscy trzej mędrcy stajecie się jednym we mnie?